Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam na przykładzie Sony Ericssona Hazel J dwadzieścia i. Pokażę Wam, jak pobierać przez sieć Wi-Fi plik M P trzy, M P cztery i tak dalej. Tutaj nie pokażę Wam, <laughs> bo wiadomo, każdy wie, jak to dokładnie zrobić, tylko pokażę Wam, czy w ogóle da się w tych czasach po premierze. Telefon miał swoją premierę między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące jedenastym rokiem. Minęło już bodajże trzynaście czternaście lat od premiery i zobaczycie, czy w ogóle taki telefon będzie tutaj radził sobie z pobieraniem jakichkolwiek plików z, z Opery. Najnowsza Opera, najlepsza Opera w tym telefonie to Opera osiem i jest do pobrania taka opera na platformie chomikuj kropka p l. No i słuchajcie, tutaj widzimy, wyszukujemy sobie na przykład takie przykładowo Despacito i spójrzcie, że mamy od razu przykładowe wpisy, które były wpisywane przez użytkowników. Także ta, jeśli mamy tutaj łącze, które jest ciągłe, to zwyczajnie jest bardzo podobnie jak w tych mobilnych, w telefonach dotykowych, jak i również w komputerach. Tak samo nam pokazuje. I tutaj są takie delikatne błędy, jak widzicie, musimy kilka razy sobie wziąć pobierz. Oczywiście wcześniej się musimy tutaj zalogować do naszego konta Chomikuj. O, i teraz za trzecim razem udało mi się, wyskoczyła mi kolejna opcja pobierz i teraz mi powinno już pobrać. Tu możemy sobie wybierz zapisz z automatu lub otwórz. Jak otwieramy sobie tutaj, jak otwieramy sobie, to nam z, z automatu odtwarza się już pobrana pioseneczka i pobiera się, pobiera się i otwarza się, ile się pobrało, tyle nam odtwarza. My sobie pobieramy tutaj poprzez Operę, bo możemy przez, o, przez, poprzez Operę i poprzez telefon, no, przeglądarkę telefonu. I zobaczcie, tak się szybko pobiera. Tak to wygląda. Tu sobie możemy wejść jeszcze w pobranie. Ok, już pobrane. Teraz sobie wchodzimy w folder, w którym sobie zapisaliśmy nasz plik. Był to folder bodajże wideo. I puścimy sobie nasz plik wcześniej pobrany. Podgłosimy. I jak widzicie, możemy bezproblemowo sobie pobierać pliki z chomikuj kropka p l z telefonu tutaj czternastoletniego. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach, ciekawych filmikach. Cześć!